Zobaczcie, wjeżdżacie na firmę, od razu otrzymujecie maseczkę, płyn. Ona by tak chciała być tu ze mną i przewody zapinać. Ponieważ, dlaczego, ponieważ, bo, ponieważ. Siemaneczko, siemaneczko, słuchajcie, dzisiaj polecimy z Davey Vlogiem, Daily Vlog? Jakoś tak, kurde, wiecie, mój angielski normal jest perfect. <laughs> Dlatego dzisiaj postanowiłem, że nie będę was przymulał treningiem, tylko pokażę wam jeden dzień z mojej pracy. O, kiedyś pamiętam, że w planie miałem i nagrałem cały tydzień, ale jednak, kurde, wszystko nagrywałem i ludzi i tak dalej, dlatego stwierdziłem, że tego nie będę publikował, bo wiadomo, jak to było, może komuś to nie będzie pasowało i tak dalej, a wiecie, wszystkie nagrywałem, bo po prostu nie wiedziałem, że nie mogę. <laughs> A teraz wiem, że wiecie, że nie mogę niektórych osób nie nagrywać, dlatego zawsze muszę się pytać o zgodę, więc zrobimy taki dzień i oczywiście nie będę tam szedł do biura z kamerą i pokazywał tę sprawę, tylko po prostu wam pokażę, jak wygląda mój jeden dzień pracy w Rabenie. Jakbyście chcieli takie filmy, to dawajcie znać w komentarzu, a będę częściej takie coś nagrywał. I oczywiście zostawcie łapkę w górę, żeby zobaczyć, czy to robi robotę, czy to nie robi robotę takie filmy. Dlatego, moi drodzy, dzisiaj polecimy z takim właśnie temacikiem. Zabiorę Was do takie kółeczko dość duże, pojedziemy się rozładować. A ci teraz muszę pobrać naczepę, później się rozładować, załadować, drugie miejsce załadować i wrócić z powrotem tutaj do Legnicy. Zobaczycie, jak to mniej więcej w Rabenie wygląda. Przeważnie takie kółka robię, aczkolwiek nie zawsze. Ja z Polski jestem tam gdzieś za przeproszeniem wydupczony, tam mam rozładunek, gdzieś załadunek i tam się pauzuje na firmie. Nieraz tak bywa, że się pauzuje w Legnicy, a nieraz tak bywa, że się pauzuje na firmach. Oczywiście tak jest w większości, że się pauzuje gdzieś tam na firmach, gdzieś na parkingach, a rzadko kiedy właśnie typowo w Legnicy. Ale że dzisiaj się pauzuje tutaj, więc działamy z takim temacikiem. No dobra, ja po części ubrany, teraz po prostu trzeba posprzątać ten cały bałagan w tej kabinie, uporządkować, zrobić sobie pierwszy posiłek, iść na trening. Oczywiście swoim treningiem was nie będę przymulał, ale wam coś pokażę, co się uczę. Rozumiecie? Trucker Paker się czegoś uczy, kurde, ale to oczywiście jest czegoś aktywnego. Ale co? To zobaczcie za niedługo, <laughs> jakie to są dymy w trasie. W domu pierwszy trening zaliczyłem, teraz zaliczam drugi trening, ale mam nadzieję, że za miesiąc naprawdę będę fajnie śmigał. <laughs> Zobaczcie, jakie są dymy w trasie. Takie to są właśnie jajca. A teraz co? Ogarniam się, pierwszy posiłek wjeżdża. No i tak właśnie wygląda mój pierwszy posiłek, aczkolwiek w jakimś chyba filmie go przedstawiałem, jak to wygląda. Za chwilę kawcie zrobię, no i trening, ale jak wcześniej wspomniałem, to jest daily vlog z pracy w Rabenie.
Własna chata. Trening zakończony, teraz czas się, zobaczcie, wykąpać. Torba, lecimy. O, gary pomyć, kurde. To fajnie właśnie, jak tu się pauzuje, to mi się podoba, bo mam możliwość gary myć, a tak to muszę myć albo przy kabinie, albo wiecie, tam gdzieś na stacji jakiejś benzynowej jestem, czy gdzieś tam w toalecie, no. A tak to chociaż tutaj jest pełna kulturka. To jak, ja to w ogóle jestem w Legnicy co drugi dzień. Nieraz jestem codziennie, zależy jakie mam kółka do zrobienia, jestem co drugi dzień. A tak średnio liczmy, że jestem co drugi dzień. Tak to właśnie to wygląda. No, trening zaliczony, to jest najważniejsze. Kurde, zapomniałem wam nagrać tego, co teraz się uczę czego. A to dobra, ogarnę się na spokojnie, wezmę prysznic, gary pomyję, no i wtedy wam nagram, czego się uczę. No, bo właśnie wam zapomniałem to kurde nagrać, bo wiatrzysko mocno wieje, nie brałem kamery na trening, bo bałem się, że mi spadnie. To swoją pierwszą kamerę tak właśnie załatwiłem, kurczę, położyłem na statywie, zleciała mi i całe szkiełko rozbiłem. Dlatego tak mocno wietrzysko wieje, to nie nagrywam, bo wiecie, nie chcę ryzykować, kurde, no nie, takie kamerki może nie są aż takie drogie, no ale jakieś pieniądze kosztują, prawda? I tak tutaj właśnie wygląda, mamy kuchnię, oczywiście trzeba mieć swój płyn, ale najważniejsze jest, gdzie myć naczynia, to jest najważniejsze. Dobra, a teraz idziemy najpierw pod prysznic, dopiero później bierzemy się za dalszą robotę. No i wiadomo, kurde, brudne nie do naczyń, wstyd trochę. A tutaj mamy prysznic. Widzicie? Jest, jest, kurde. No i gitara, działamy! No patrzcie, ja byłem pod prysznicem, inaczej, kurczę, nikt nie umył, ani nawet butelki wody nie nabrał. Dobra, się teraz biorę za mycie. No i gary pomyte, jarzym też wymyty. No i pędzimy teraz rozpocząć czas pracy. Szukamy naczepy, którą mam pobrać, bo już mam w SMS-ie podaną. Idziemy do biura. Muszę wziąć protokół, żeby naczepę całą, wiecie, obejrzeć, zobaczyć, co w niej jest nie tak. Wszystko trzeba zaznaczyć, nawet muszę sprawdzić opony, jaki jest tam stan w oponach, a to na szybko wszystko przemierzę, przepatrzę, bo trzeba pędzić, bo dzisiaj jest jeszcze kawał roboty do zrobienia. Ale wiadomo, po takim treningu po prysznicu to kuźwa, normalnie od razu lepiej się pracuje. Nawet nie ma innej opcji, że bez treningu, kurde, bym lepiej działał w takiej pracy. <laughs> Widzicie? Takie to są jajca.
Czas pracy rozpoczęty, więc teraz bierzemy się za szukanie naczepy, którą mam pobrać. Gdzie ona może być? Gdzie ona się ukryła? To jest właśnie pytanie. Trzeba, ja lubię tą robotkę, kurde, lubię, lubię właśnie. Troszeczkę się nalatamy, nabiegamy, ale to chodzi o nasz ruch właśnie, to nasz ruch, my tu bardzo dużo siedzimy, więc robota na plantece na pewno jest fajna, na chłodni, wiecie co, no jest jak w sanatorium, można <laughs> powiedzieć, naprawdę. Normalnie na chłodni to ja w porównaniu tutaj to jakbym w sanatorium był, kurde. <laughs> Tylko leżing, plażing, kurde, tematy. No tu jednak trzeba się naszukać. Dobra, wchodzimy teraz w to. Wiecie co, to jest najlepsze, że ja mówię do was, a nie patrzę na naczepę, którą mam pobrać. Dobra, ja się teraz porozglądam, szybko to ogarnę. Naczepę sobie całą obejrzę, jak ona wygląda. No i wtedy pójdę po prostu po dokumenty, protokół cały wypiszę. Mniej więcej jak to wygląda, muszę posprawdzić jak samo opony, jak to mniej więcej wyglądają. Dobra, to ja się skupię na szukaniu, wyznaczeniu, bo nie ma czasu, a później będę nagrywać, będziemy już brali się porządnie za robotę, dobra? Się okazało, że naczepa była, kurde, przy samym biurze, niedaleko biura. A ja właśnie tutaj wszędzie szukałem, szukałem, ale spokojnie, wszystko pozałatwiałem, dokumenty mam. I jeszcze wam nagram, czego ja teraz się uczę, rozumiecie? Ja się uczę stania na rękach. Czy na ręcach? Dobra, wiecie, o co chodzi, tak? <laughs> No zobaczycie, jak w miarę to wychodzi. Na początku uczę się po prostu przy ciężarówce stania, dopiero później będę przechodził na taki tryb, wiecie, kurde, chodzenia, no nie? Ale mam nadzieję, że mi się uda. Za miesiąc czasu nagram wam moje postępy, jak to wszystko wygląda. Staram się odrywać od ciężarówki, tylko tutaj delikatnie czego pomóc i korygować właśnie dłońmi, żeby po prostu utrzymywać tą równowagę. Z biegiem czasu się nauczę, to moje takie pierwsze, co robię, tak wam na szybkiego pokażę. Tak właśnie wygląda <laughs> moje przygotowanie do stania na rękach. Mam nadzieję, że za niedługo mi się uda. A jeszcze wam pokażę, jak tu ziemia, jak to mniej więcej wygląda, ale jeszcze szału nie ma, bo dopiero się uczę. No, jak widzicie, to mój drugi trening, a czyli drugi. Drugi raz próbuję. Mam nadzieję, że za niedługo się uda, wam pokażę, jak normalnie śmiga na łapach.
No i się w końcu bierzemy za tą robotę, a nie tylko walenie ściemy, no nie? Zobaczcie, muszę teraz wszystko poskładać. Protokół o tej naczepy musiałem wypisać, tak jak wcześniej wspomniałem. Wszystko jak ona wygląda, tak dalej, są jakieś braki, nie braki, jakieś ucięcia, przecięcia, plandeki, wszystko trzeba było w pięknym stylu wypisać. A dlaczego tak trzeba robić? Ponieważ, kurczę, my codziennie przypinamy naczepy. No to jest właśnie, są plusy i minusy tego. Plusy jest właśnie fajnie, że wiesz, odpinasz, podpinasz drugą i jedziesz, tak? Dzięki temu też możesz, kurde, wiecie, mieć spokojniejszą robotę, tak pseudo spokojniejszą robotę. No ale jest minus ten, że po prostu za każdym razem trzeba poświęcić czas, żeby go porządnie skontrolować. No i tak to właśnie wygląda, ale uwierzcie, że to spoko. Ja wolę to robić, niż czekać na rozładunki czy załadunki. Tak to odpinasz, zapinasz drugą, tam ile, półtorej godzinki ze wszystkim się zejdzie, przepraszam, półtorej. Jak przyjeżdżasz od razu, tak, no to godzina czasu i jesteś gotowy do wyjazdu. Ona by tak chciała być tu ze mną i przewody zapinać ze mną. Ona by tak chciała przewody zapinać ze mną. Czerwony jak cegła, juhu! Oblany jak pies, muszę go zjeść, au! Muszę go zjeść, juhu! Przewody jak cegła, uhu! Muszę go mieć, au! Czerwony jak cegła, rozpalony jak jazz. O kurde, wiatry wieją. Dobra. To co? Bierzemy się za jazdę, no nie? Zawsze jak zaczynam jazdę, odmawiam modlitwę. To jest u mnie taka podstawa każdego dnia. Jak również przed spaniem idę spać, zawsze modlitwa i dopiero później spać. Jestem tego zdania. Wiara, siła, motywacja i do przodu. Święty Jan Paweł II naprawdę dał mi taki przekaz wiary, że to się w pale nie mieści. Jak teraz wspomnę tylko o papieżu naszym Polaku, to normalnie aż ciary, zobaczcie, co się dzieje.
Normalnie aż ciary przechodzą, jak wspomnę sobie jego cytaty, jego słowa. To był człowiek, co? Kurde. Szkoda, że go nie ma teraz z nami, znaczy jest z nami, ale szkoda, że go teraz nie ma to jako człowieka, że nadal do nas przemawia. To była taka mega motywacja, taka silna wiara. Szkoda, szkoda, że nie ma papieża naszego Polaka. Pojedziemy do Częstochowy, rozładować się do firmy jednej. Tam mam rozładunek. Można powiedzieć, że obok załadunek. Tam pół auta załadujemy. Pojedziemy później do Łodzi na kolejny załadunek. Doładujemy się do pełna i kierunek Legnica. Mam nadzieję, że na 10 godzin jazdy dzisiaj się wyrobię, ponieważ ta droga, jak wiecie, Częstochowa, Piotrków, ona nie jest rewelacyjna. Dlatego mam taką cichą nadzieję, że jednak dzisiaj się uda, pójdzie wszystko zgodnie z planem i... A teraz czas na posiłek. A gdzie jestem? Jak widzicie, nie wiem, czy to widać w ogóle, gdzieś w polach, tak? Jak macie ten zjazd na, czekaj, Walichnowy, na Wieruszów, to chyba jest ten, dokładnie tu jest na, czekaj, są Walichnowy? Tak, Walichnowy, zawsze mi się moda, Wieruszów tam dalej, to będą Walichnowy. Macie ten zjazd na Walichnowej, na starą ósemkę, na Wieluń jak się zjeżdża. Tu właśnie zjechałem, jest taka zatoczka jakby autobusowa, tu się zawsze wdupczam, jak zawsze, no jak tu jadę, tak? Zatrzymuję się, bo czas na posiłek, czas na mój posiłek, kto wjeżdża, do tego chleb żytni i działamy. Pojadło się, to teraz można jechać, no nie? Kurczę, wiecie, dieta w trasie to podstawa, pamiętajcie o tym. Odnośnie tego całego koronawirusa, czy tam jakoś tak, czy się tego bać, czy się tego nie bać, nie jestem ekspertem, więc na to pytanie nie odpowiem. Tylko ja wiem jedno, dbajmy o siebie, naprawdę dbajmy o nasze odżywianie, to jest podstawa, o nasz wysiłek fizyczny, nie siedźmy na dupie, tylko pamiętajcie, jak organizm będziemy mieli wzmocniony, no to automatycznie on też sobie lepiej później poradzi z chorobą, no nie? Dlatego warto, naprawdę warto trenować, warto się ruszać przede wszystkim, to jest bardzo ważne, no i trzymać odpowiednie odżywianie. Nie mówmy o diecie, tak, ale odpowiednie odżywianie, nie tylko, kurde, fast food, hot dog ze stacji i dzida do przodu, tylko naprawdę skupić się na odpowiednich witaminach, mikroskładnikach i tak dalej, i tak dalej, po prostu żeby to miało wszystko ręce i nogi, żebyśmy po prostu byli zdrowi i wiecie, i mocni, o to właśnie chodzi, o to właśnie chodzi. Na razie mam dobry czas, ponieważ 2:25, a już dojeżdżam do Wielunia, więc jest spokojnie, mam nadzieję, że się wyrobię na 10 godzin, tylko zobaczymy, jak ta droga pójdzie z Częstochowy do Piotrkowa.
A jak załóżmy się nie wyrobię, to spokojnie i tak nie muszę dojechać na Legnicę. Nie mam tak wyznaczone, że mam być, takie kółko zrobić i od razu wrócić. Nie, nie, tak nie jest. Po prostu jak wrócę, to wrócę. No wiadomo, że jak jesteś na firmę, to się lepiej pauzuje, lepiej się śpi i tak dalej, bo ciężko można znaleźć później parking na S8 bliżej Wrocławia albo na czwórce, dlatego wolałbym dociągnąć do samego końca. No a jak nie, no, jakbym się nie wyrobił, no to będziemy się pauzować, moi drodzy, kurde, gdzieś na drodze, nie? Normalna rzecz i pojedziemy po pauzie. Wiesz, mogę na upartego to się w Łodzi pauzować, no nie, ale wtedy mi się tak wszystko zajdzie, że na piątek będę miał dużo roboty. Dlatego zawsze wolę dociągnąć na maksa w tygodniu, żeby na piątek zjechać normalnie, jak wiecie, kurde, książę, no nie? <laughs> A nie tam znowu po nocach, kurde, się włóczyć, no nie? Cały dzień i po nocach zjeżdżać. Dlatego mówię, wolę zawsze na piątek zostawić sobie jak najmniej roboty, żeby to wszystko miało ręce i nogi, ale zobaczymy, jak to pójdzie, wszystko zobaczymy. Przede wszystkim jak pójdzie rozładunek w Częstochowie, bo tam jest różnie, tam jest loteria. Raz idzie od strzała, naprawdę od strzała idzie, a raz i nawet 4 godziny trzeba odstać, no nie? <laughs> Tak to właśnie jest, kurczę. No a teraz wiecie, nie można trenować na firmie, ani nic, te sprawy, temat. Ino tylko wjeżdżasz, otrzymujesz maseczkę, płyn dezynfekujący? <laughs> Kurde, czekaj, jak to idzie dokładnie, no wiecie, dobra, wiecie jak, o co chodzi, no nie? Wypsikasz całą kabinę, kurde, normalnie petarda. Nie trzeba, kurde, używać tego, żadnych preparatów do kabiny. Tylko ty se popsikasz, później poplakujesz i człowieku, kabina nowa. Tak teraz to wygląda, no słuchajcie, lepiej dmuchać na zimno, ja to jest tego zdania. Lepiej zapobiegać niż później leczyć. No wiadomo, że niektórzy to może panikują niektórzy. Wiadomo, że niektórzy panikują, no ale lepiej wiecie, no nie? Na te zimne jednak dmuchać. Wiadomo, że lepiej się jeździ tam, gdzie jest, kurde, lepiej, no nie? Na przykład, nie wiem, w kółko robić sobie na Rzeszów, czy gdzieś tam indziej, no nie? Jedziesz załóżmy
Adrianko, tam na Wieluń.
Czekaj. Spokojnie masz.
I tam na Święte Miasto jak jedziesz, to tam też cisza, spokój do jedynki.
No, dzięki, powodzenia. Zobaczcie, wjeżdżacie na firmę, od razu otrzymujecie maseczkę, płyn, żeby kabinę sobie, a tą kabinę, no kabinę wypsikać, no kierownicę, tutaj <laughs> wiesz, skrzynię biegów, te sprawy, klameczki, tak to właśnie wygląda. <laughs> No i teraz możemy wjeżdżać na miejsce rozładunku, tylko wiecie co? Maseczka musi być cały czas założona, jak będę na zewnątrz. W kabinie mogę sobie tak opuścić, ale na zewnątrz, na dworzu, w naczepie, przy rozładunku te boki otwieram, bo tu muszę bok otworzyć i tak do góry, więc cały czas musi być szczelnie zamknięta. Od rozładunku mam 22 tony, więc nie będę tu się bawił, tylko otworzę cały bok Dach do góry podniosłem pod sam sufit, pasy pościągam, no i działa do przodu, no nie? Mam nadzieję, że w godzinę mnie rozładują, półtorej. <laughs> Znaczy tutaj wiecie, jest ciężki temat, ale mam nadzieję, że pójdzie w miarę. Dobra, to w takim razie ja idę się tam jeszcze zgłosić do wózkowego. Ale wiecie co? Dzisiaj tu jest całkiem w pipkę, normalnie, kurde, jest petarda. Jestem w szoku. Jedno auto jest zdejmowane w tym momencie, już go praktycznie skończył. Musi plac posprzątać, za jakieś 15 minut podjadę. No ino się rozładuje. Załadują je tam, co tam mają tego pół towaru. Pojedziemy jeszcze do Łodzi się doładować do pełnego i wrócimy normalnie, kurde, na Legnicę. Tylko wszystko zależy, jak ta droga jeszcze pójdzie. Piotrków, znaczy, przepraszam, Częstochowa, Łódź. Ta droga, tak szczególnie ten Częstochowa, Piotrków, no nie? Jak to pójdzie w całkiem dobrze, no to kurde, wracamy do Legnicy. Jak jeśli będzie lipa, no to nie wrócimy. No dojedziemy gdzieś pod Wrocław i pauza, no nie? Tak to sobie pójdę na 10 godzin. Ale załóżmy, jak będzie lipa, no to wcześniej stanę, no po co tą dychę mam marnować, no nie? Może na piątek się przyda, albo może na czwartek, a dzisiaj środa, więc wiecie, wolę, kurde, sobie tą dziesiątkę zostawić w razie W. Ale jak mam, kurde, ciągnąć, no to wolę już do Legnicy, tam wiecie, na firmie jednak się człowiek lepiej pauzuje niż na parkingu, no nie? Ale no to zobaczymy wszystko, jak tutaj to pójdzie. Jem, jem, a nawet wam się nie pochwaliłem, co teraz jem, zobaczcie. Ryżyk, pierś z kurczaka, 20 ml olej oliwy z oliwek, no. I kapustka kiszona, ogórek kiszony i jeszcze sobie kupiłem w Lidlu grzybki, te maślanki. Poczekaj. Maślak marnowany. Kurde, petarda. Znaczy ze sklepu są, wiecie, takie sobie myślałem, że są lepsze. Jak jadłem te w domu, no to mówię, muszę sobie kupić, no nie? Wcześniej na weekendzie, no nie, ale coś tam przypomina ten smak domowy, ale to nie jest jednak to. W takim razie jeszcze jem i do później. No i pędzimy teraz na załadunek! Aha, drugi załadunek i uciekamy do Legnicy. Mam nadzieję, że się wyrobimy czasowo, ponieważ, dlaczego? Ponieważ, rozumiecie? Ponieważ się wyrobimy. O, tak będzie lepiej, no. A teraz co? A na razie jak widzicie, jest taka droga nie za specjalna. Pomykamy sobie z Częstochowy do Piotrkowa tymi zwężkami. Początek drogi naprawdę całkiem spoko, no ale teraz troszeczkę się zdupczyło. No cóż. Tak to właśnie nas bywa. Miałem jechać na starą drogę, ale ostatnio zweryfikowałem, że jednak tymi tutaj zwężkami, dziurami się lepiej zrobiło niż na tych właśnie starych, na tej starej drodze. A dlaczego? Ponieważ teraz większość aut śmiga starymi drogami, wszystko ucieka na stare drogi, tam się zrobiło tłocznie, a tu jest, kurde, w miarę całkiem, całkiem. Nie ma co płakać. Tam przed Piotrkowem mamy około 20 minut korka, 20 minut korka, ale mam nadzieję, że jak dojedziemy w miarę to będzie w porządeczku, bez godziny aż po 18, dojedziemy na jakąś 19 z groszem, no to tam już powinno być całkiem spoko. No to co? Lecimy dalej, moi drodzy, bez wymówek do przodu.
Temu gościowi z tego komarka to ja normalnie współczuję. Zamiast jechać bokami, to wszystko objechać wioskami, to on się jedzie tą główną drogą i cały czas w korku stoi. Już tu jedziemy, kurde, jakiś czas, z 20 minut w korku i tak chłopoczyna przestał. Zamiast pojechać tymi bokami. A no cóż, no nie, tak bywa to nieraz z niektórymi chłopakami. Teraz dojechaliśmy na drugie miejsce załadunku, tak, już drugie i później mamy tylko Legnica, to tylko jest odpięcie naczepy. No i pauzunia. Słuchajcie, moi drodzy, dojedziemy normalnie, kurde, na 10 godzin, na 10 godzin się wyrobi. Myślałem, że ta droga jednak, kurde, coś nie pójdzie, nie tak? Słuchajcie, 2:21 i jestem tutaj. No zobaczcie, kurde, nie wierzysz, nie wierzysz, to zobacz, zobacz, patrz, kurde. Teraz tylko się no pod rampę podstawię. Poczekajcie, do Częstochowy miałem, poczekajcie, czekajcie, zresztą muszę sprawdzić, bo wszystko zapisuję sobie ogólnie. Miałem 3 chyba 51, tu mam 2,21, no i do Legnicy stąd jest 3,40, to jest maks. Słuchajcie, 3,40, no to kurde, nalajcie. Odpięcie naczepy, zjechanie na parking i dyszka równa będzie tak, pyk, zaliczona. Widzieliście? Jak jest robota pokładana, no słuchajcie, jak zrobią tą drogę, to w 9 godzin będę to robił. Chodzi o jazdę i kilometry, no to takiego wielkiego wow nie ma, tak, jeśli chodzi o to. Ale no też nie jest źle, no nie? Mi się wydaje, jak na polskie drogi tymi dziurami się tak, widzicie, jechało, no to tak w 10 godzin zrobić 720 kilometrów, no to nie ma chyba tragedii, no nie? Ale wiadomo, no trzeba troszeczkę tam się skupić na tej jeździe, jechać zgodnie z przepisami, żeby to wszystko miało ręce i nogi, no nie? A teraz czekam, jak gościu odjedzie, ja się podstawiam pod rampę, bo to ładuję od tyłu, a wiemy, że od tyłu to przyjemnie, no nie? No i co? Załadunek i dzida w Legnicę. Czas sobie wyliczyć, co mogę zjeść na kolację. Słuchajcie, już zjadłem z 4 posiłków, wyciągnąłem 1834 kalorie. A dziś mam do zjedzenia 2250 kalorii, więc zostało mi jeszcze ponad 400. No to kolacja będzie dobra. Damy radę. Białka muszę dobić. A, przepraszam jeszcze, bo ja wypiłem jeszcze, czekajcie, 30 gram białka. To nie, zostało mi 300 kalorii, niecałe 300 kalorii. No to trochę cienka kolacja. Białeczka mam już 155 plus 15 muszę doliczyć, bo tam wcześniej sobie przekąsiłem. No to mamy łącznie 180 gram białka, no i 70 gram tłuszczu, czyli jeszcze tłuszczu muszę dobić troszkę. I węgli mamy 170, czyli jeszcze 30 gram węgli mogę tutaj dorzucić sobie. No, tak to właśnie wygląda. Aplikacja FitAto.
Tu akurat mam wszystko źle powpisywane, ponieważ zresetował mi się ten telefon i wszystko mi się, wszystkie funkcje wydupczyły, no ale będę musiał sobie z biegiem czasu to poustawiać znowu moje parametry. Na razie wszystko robię tak po prostu, bo wiem, tak, co mam jeść. O, woda mi się gotuje na kawkę, więc ja robię kawkę, jestem załadowany i lecimy teraz do Legnicy. No i przygotowuję sobie właśnie kolację. To wypiję, jak dopiero dojadę do firmy. Wtedy sobie wiecie, że można powiedzieć na portierni. Odpinę, pozapinam, dokumenty ogarnę, pójdę się, wezmę sobie prysznic i na spokojnie pójdę spać. Wtedy nie marnuję czasu, wiecie, na te kurde robienie sobie kolacji, bo zawsze marnowałem, no to kurczę, mi się schodziło pół godziny załóżmy, tak? A tak to od razu już mogę działać, wcześniej pójść spać, rano wstaję, znowu sobie koktajla pyknę i kurde, tego czasu się zaoszczędza, wiecie, jest pauza 9 godzin, a to wszystko trzeba zrobić, trening, tak dalej, no tak dalej, no to trzeba jakoś ten czas gdzieś zaoszczędzić. I tym systemem sobie fajnie daje radę. Odpinamy siodło. Zawsze to najpierw robię. Teraz przewody. Na poduszkę dajemy do góry i dopiero później korbeczka. I odjeżdżamy. Sprzęt już odstawiony. A ja teraz pędzę właśnie dokumenty zanieść do biura, później wrócę się, biorę torbę. Szybki prysznic, trzeba iść spać, bo tylko pauza 9 godzin, a jeszcze trzeba trening zrobić jak wstanę, dlatego znowu takie ogarnięcie jest. Jeśli takie vlogi Wam się podobają, takie daily vlogi, dajcie znać, co o tym w ogóle sądzicie. Jak widzicie, ja też... Ale zwróćcie uwagę, że ja tutaj nie opierdzielam się na robocie, też pracuję, robotę szanuję, bo wiadomo, pieniążki trzeba zarabiać i tak dalej. A większość osób mówi tak: Adrian, ty to pewnie nic nie robisz, tylko się opierdzielasz na robocie, dlatego tą formę masz jaką masz, no nie? <laughs> I masz czas na treningi. Nie, widzicie, wszystko to jest kwestia zorganizowania naszego czasu. Wstajesz i działasz, a nie zastanawiasz się, co masz dalej robić. No słuchajcie, moi drodzy, jeśli wam takie filmiki się podobają, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, być na bieżąco, a ja idę jeszcze do biura, ogarnę sobie rzeczy, rozpocznę zostawię dokumenty, szybki prysznic i działa do przodu, no nie? No i czas teraz na prysznic. Widzicie, jest pełna kulturka. Do wyboru koloru jeden, drugi, trzeci, który wybieramy?
Się chyba kanał zdupczył, non stop woda leci. Kolego! Kolego! No co właśnie zrobić? To silnik chyba się popsuł. Mi się wydaje. Z tego miejsca rozpocząłem vloga, z tego miejsca będę kończył. Dzięki wielkie, że byliście. Jeśli film się podobał, dajcie znać, czyli łapka w górę, zostawcie jakiś komentarz. I co? Trzymajcie się do następnego. Pozdro, cześć!